Jeszcze dawaj, do tyłu! Do tyłu, do tyłu dawaj! Jeszcze, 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 dawaj, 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 dawaj! I w pizdę do końca, dawaj!
Kurwa. FBI.
Co ci to kurwa przeszkadza, gówniarzu? Wypierdalaj stąd!
Spierdalaj!
Uwaga, powiedz, jaki przedmiot szkolny najmniej przydaje się w życiu? Jacek.
Kanapka.
W sobotę?
Tak.
A nie boi się pani, że manifestanci zniszczą na przykład?
Nie. Najbardziej taką opcją, która może najwięcej rozrabiać, jest pewnie Liga Polskich Rodzin, bo tam są młodzież.
Super partia, kurwo! Super partia!
No widzi pan?
Super partia!
Proszę pani, ja coś pani powiem.
Super.
Moherowy berecik, który się kwalifikuje na odstrzał. Całe Radio Maryja i pani, która w ten sposób się zachowuje, to tylko pokazuje, jaki mamy obraz starych ludzi. Od kogo, czego mamy wymagać od młodzieży? Kogo? Czego?
Kultury, kultury, kultury!
Jak o? No najlepszy przykład, najlepszy przykład. Pani, która się wyraża w ten sposób, jakby pani wyszła z rynsztoku. No więc właśnie.
Dobrze, bo mnie pani denerwuje! Gerdych jest super!
O, jeszcze ząbki wyszły.
Gerdych jest super minister!
Liga Polskich Swobody.
Będę w telewizji, proszę pana, bardzo się cieszę!
Tak, z tymi zębami w ręku, na pewno.
Bardzo się cieszę, teraz włożę!
O Boże, można poczuć.
Włożę, ja mam 60 lat, proszę pana!
O Boże.
Lubisz tak sobie jeździć?
No dobra, a trójce tak lubię.
Wiesz, bo BMK to jest taki samochód, że wiesz, tutaj pozycja musi być taka, o, pokażę ci, jak to powinno wyglądać. O, tak się jeździ BMK. Ta dłoń, zobacz, o tu, to musi być równo tu z tym końcem daszka. Widzisz? O, tak jedziesz, to pozycja musi być tak, wiesz, o. Tu jest, zobacz, jak jest szeroki podłokietnik. No to jest właśnie po to, nie? Że tu leżysz, tu jest kąt, tu ma być kąt prosty, zobacz, do biegów. Tu tak leży ręka i tak se jedziesz, nie?
Chyba ci zrobię zdjęcie na miniaturkę filmu. Czekaj.
No zobacz. Także tłumaczę cioci jeszcze raz.
Lalu.
Tak, ręka owłosiona tu, tak? Tu masz te zgięcie nadgarstka, więc ono... Jedna szkoła falenicka mówi, że tu się ma opierać na kierownicy, o tak, ale masz tu możliwość taka, tak wiesz, jak jest na przykład stoisz w korku, nie? To tu se stoisz, tu poddenerwowanie okazujesz, nie? Jedź, kurwa, rozumiesz?
No bardziej zielony nie będzie, no. Wiesz, tu wiesz, pozycja jest tak, patrz, nieledwie wygięta, tak jakby, wiesz, tyłek w tą stronę, a ty odchylasz się w tą, tak że jak ktoś za tobą jedzie, to musi widzieć całą twoją głowę, pomiędzy zagłówkami. Rozumiesz to? No ale czujesz to czy nie?
Chyba nie, chyba nie mogę.
No sklej typa, no patrz.
Nie mogę mieć BMW.
Patrz, nie, no zobacz, teraz patrz na to. Bulowa musi być, albo jakiś inny tam Rolex.
Mhm. Łańcuch.
Nie, sikor.
A.
I patrz, i tu kąt 90 stopni. Pamiętaj, do biegów, o. Nie? I wiesz, i chyba że masz automata, no to nie, no to trudno, tak? No ale to jest, o, i to jest właściwa pozycja wygodna, nie? No i tutaj głowę po prostu odginasz, no i wiesz, no. Jesteś teraz gotowy na przyjęcie wyzwań w tym wozie.
Dobra.
Kąsasz intrygę?
Tak jest, szeryfie.
Tak ma być. I żadnych zmian wobec tego.
Państwa, Paweł będzie skakał, tutaj mamy <laughs> z 1,50 m. Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko. <laughs> Na bolidzie, może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty, kurwa. Sprzedaż, kurwa, dzwońcie pod 0700, pytajcie o bolida. Kurwa, szybkę, że ma plułasz. No proszę państwa, same Shimanochy, nie?
No.
O kurwa, stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa, i pan Paweł, no kurwa, i jedziemy, Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Kurwa, ta kierownica się skrzywiła. Ej, kierownica się skrzywiła.
Chuj z kierownicą, dawaj.
Nie, kurwa, ciasto, stop. Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli. Ała! Ała, kurwa! Ała! Ała!
O kurwa! Co ty żeś odjebał? <laughs> To połóż.
You know how we get out. I pull up, get low in the panel with the wheels spinning, ladies like us.
No kurwa, akurat.
In the back of the club, going trees, hands up, head bobbing like us.
200 zł jest za każdą propozycję z koperty. No to sprawdzamy. Dobry wieczór.
Dzień dobry, dzień dobry, witam w programie, proszę pani.
Witam, to ja pana witam w programie. Nawet dobry wieczór. Jak pan ma na imię?
Mam na imię Gajwer, proszę pani.
No to bardzo ładne imię. A jaki może być uśmiech, proszę mi powiedzieć?
Proszę pani, uśmiech może być na przykład, powiedzmy, chujowy.
Niech sprawdzi
Ej, ej, czekaj! Poczekaj,
Ale pierdolnij, bo zaraz pani przyjdzie. Ej, zaraz pani przyjdzie. Żalus!
To ty już kręcisz?
No dawaj, bo pani przyjdzie zaraz. No pierdalaj.
Nie takie zaraz.
Tak, Kuba, Kuba, dobry Kuba.
Ale tu siwo, kurwa.
Brud!
No tak, odsuń się!
3, 2, 1!
Idealnie, kurwa!
Policja Słucham Państwa 10.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, poproszę pogotowie szybko na Zaokopową 4.
A co tam się dzieje?
Udusiłem żonę, leży w garażu.
Okopowa 4?
Udusiłem ją.
A to
Ja ją udusiłem.
Pana nazwisko proszę.
Jakubczyk. Zdzisław.
A pan gdzie jest teraz?
Na małej. A, ty kurwa, oszukuje mnie.
Gdzie pan teraz jest?
Przepraszam. Nigdzie. Wstała, suka. Przepraszam.
Daj kamienia!
Wstążki, świderki, muszelki, kokardki i łazanki. To rodzaje której popularnej potrawy z mąki?
Kluski.
To raczej Makaron.
Kluski śląskie. Makaron.
Kurwa, O kurwa!
Moje pole.